Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Mam zaszczyt zaprezentować przedsionek dmuchany. Jest to marka Bradcota, model Aspire. Jak widzicie, ładny, czarny, niewyblaknięty, a przede wszystkim w pełni dmuchany, czyli nie wymaga żadnego stelażu. Środkowe okno, a tak naprawdę ściana jest na zameczku. Także można sobie ją rozpiąć. Po bokach mamy moskitierę. Bardzo proszę. Tutaj więc również można ją zwinąć i będzie przewiew. To samo wewnątrz. Przedsionek dmuchany, tak jak mówiłem, nie mamy do niego oryginalnej pompki, więc pompka, którą udało mi się nadmuchać, jest to najprostsza podstawowa pompka zakupiona w Action. Zalecam bardzo dużo cierpliwości, ponieważ e, odlew z tego plastiku wymaga ponownego składania tej pompki. Natomiast tak jak widzicie, przedsionek jest ładnie rozłożony. A zobaczmy sobie jeszcze, a w pełni okazale wygląda tak, czyli ze wszystkimi ścianami. I jeszcze rzut od wewnątrz. Jak widzicie, on naprawdę jest w genialnym stanie. Wszystkie te lamóweczki są czyste, białe. Widać, że on nie był rozkładany. Jak Wam się podoba? Zapraszamy serdecznie, zespół Kocham Kemping.